Sobie świadomie wynik skutku tak dobrze. Będzie siedział
Panie profesorze, ja dostałam tutaj takie wezwanie i właśnie przychodzę z tym wezwaniem tutaj do pana.
Tak, proszę, niech pani usiądzie.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, dostałem wezwanie.
Dzień dobry. Tak, proszę, proszę niech pan siądzie. Pan się nazywa Tadeusz Rogulski, tak?
Tak.
Zgadza się pan na eksperyment?
Tak.
Dobrze. Proszę, niech pani siądzie. Pani się nazywa Maria Demianowska.
Tak.
Doktor. Tak. Pani się zgadza na eksperyment?
Przepraszam, słucham.
Czy pani doktor zgadza się na eksperyment?
Zgadzam się.
Świetnie.
Tak.
Pani Lucyna Hajduk, tak?
Tak.
Leszek Buka?
Tak.
Hmm. A państwo jesteście małżeństwem?
Tak, od sześciu lat już praktycznie.
Mhm. Nie rozumiem.
No bo to wyszło tak, że ja jestem naukowcem, no i chciałem zostać przy swoim nazwisku, a żona uparła się, że ona też chce mieć swoje nazwisko, bo tam jakieś rodzinne coś tam takie zawijasy i no i postanowiliśmy, że tak jedno nazwisko i drugie.
Pani to odpowiada?
No raczej odpowiada, no jak się zgodziła przed ślubem.
Mhm. Mhm. Kręci się tacie. Eksperyment rozpoczęty.
Dzień dobry Państwu.
Dobry.
Jak się dzisiaj czujecie?
Dobrze.
Mhm. A co tam pan ma w ręku?
A okulary, ale coś mi się za bardzo nie podobają, bo chyba będę musiał iść oddać, albo koledzy w instytucie zostawić.
Cze- Czemu się nie podobają?
A, jakieś takie niemodne, tak mi się zdaje.
Mhm. Mhm. To co? Może pan to założyć?
Proszę, nie sprawy.
Jak się pan czuje?
No właśnie jakoś niedobrze się czuję w tych okularach.
No to dobrze.
Mogę ściągnąć, nie?
Proszę bardzo.
No, dziękuję.
Na którym piętrze mieszkacie?
Na czwarty.
A czy czuje się pan, pani, że ludzie są lepsi od was?
Nie, no raczej nie.
Mhm.
Mamy pracę. Czy ja mam pracę, żona w domu?
Hmm.
Raczej wszystko jest dobrze.
Hmm. A czy zdarzyły się takie chwile, w których nie mógł pan, pani znaleźć odpowiedzi na, na zadane pytania?
No nie wiem, no raczej sobie nie przypominam takich, takich sytuacji.
Hmm.
Może gdzieś tam sporadycznie, ale...
A czy to jest możliwe, żeby chciał pan kogoś uderzyć i miał na przykład na to wielką ochotę?
No nie.
Hmm?
Nie, raczej nie.
Nie.
Chyba że tam gdzieś za gówniarza może, ale...
Mhm. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok, godzina dwudziesta druga trzydzieści, czwarty tydzień badań. Nadpobudliwość badanych jednostek wzrosła w stosunku do skali tygodniowej o dwa stopnie. Zaburzenia osobowości na poziomie umiarkowanym. Brak oznak autoagresji. Tak. To będzie tak.